Cześć, witajcie bardzo serdecznie, moi drodzy. W dzisiejszym odcinku zostawcie lajka, będzie mi bardzo miło, ponieważ e, będziemy rozmawiać o temacie, który chyba został prze przeoczony przez inne osoby zajmujące się analizą em, tejże, tego serialu. E, Chodzi dokładnie tutaj o to, że jak widzieliście w odcinku siedemdziesiątym siódmym, część pierwsza tego odcinka, to e, zobaczycie tam, że pewien ten Astro Toaleta jest po tym, jak zostaje pod, pozbawiony górnej części ciała, on dalej funkcjonuje. To jest tak, jakby był dalej zainfekowany. I pytanie teraz do was, jak myślicie, czy G-Man jest również zainfekowany w ten sposób? Wydaje się, że tak, ponieważ z tego, co widzimy, ta infekcja dotyczy również, a przede wszystkim, przede wszystkim tych Skibidi Toilet, którzy są bardzo wysoko w hierarchii. Ponieważ jak zobaczycie w części drugiej Skibidi Toilet siedemdziesiąt siedem odcinka, to tutaj, gdy pokazuje się nam mutant toaleta, to on, popatrzcie, to jest ta scena, w tej scenie, popatrzcie, on tam atakuje tym swoim sierpiem te słabe jednostki Skibidi Toilet. I jak widzicie, tak, tak się tam, one też są pozbawione głów, tylko że to są te najsłabsze jednostki i tutaj nic się nie dzieje w tym wypadku. Nie dzieje się tak jak w, w części pierwszej, że po prostu wyrastają jakby takie pajęcze nogi i ta postać, ta, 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 ta postać próbuje w jakiś sposób zainfekować kogoś innego. Wydaje się, że to jest taki ostatni ratunek tego pasożyta. Po prostu ten pasożyt, który siedzi w astrotoaletach, on jest w pewien sposób, em, wiecie, infekuje, ale tylko organizmy żywe. Tutaj w tym odcinku part jeden to raczej wątpię, żeby kamera, który został, on został zaatakowany przez tego pasożyta, ten kameraman, tylko wątpię, że on by był zainfekowany, ponieważ on nie jest żywą formą życia, on nie jest organizmem żywym, tylko jest robotem. Jest, ma mechanizmy różne me-, metaliczne, metalowe rzeczy, więc raczej w tym wypadku to dotyczy ta infekcja tylko organizmów żywych. I tylko, jak widzicie, ten pasożyt, który siedzi w, w, w tym organizmie, on tam oczywiście póki funkcje życiowe dalej są, jakby trwają, to on w nim siedzi, a jak te funkcje życiowe ustają, to on po prostu ewakuuje się i próbuje uciec do innej, innego pasożyta, innej, innego organizmu, w którym będzie pasożytował. Więc pytanie teraz, słuchajcie, bo to jest potwierdzone na odcinku tutaj, nie widzimy oczywiście tego, że dalej ten pasożyt tutaj działa, natomiast tutaj się stało to samo, co w poprzednim odcinku, tylko że nie widzimy tego, że jest ten pasożyt w tym wypadku, więc to jest zastanawiające, czy to zobaczymy w części trzeciej, a jeżeli nie, to możemy sądzić, że tylko niektóre toalety, prawdopodobnie te, które są wyżej w hierarchii, są zainfekowane tym pasożytem. No i skoro wiemy, że e, GMAN jest, jest astrotoaletą i był dowódcą, generałem, on był bardzo wysoko w hierarchii astrotoalet, to prawdopodobnie być może on również będzie, wiecie, zainfekowany przez właśnie tego pasożyta. Jak myślicie, czy to jest możliwe, czy, czy nie? Z drugiej strony te, tej teorii może przeczyć to, że na przykład GMAN nie posiada tego, tej takiej obroży, więc być może tylko te astrotoalety są zainfekowane w jakiś sposób dzięki, przez tą obrożę i dzięki tej obroży można jakby ich kontrolować, nie wpadają i ten pasożyt nie ma takiej całkowitej kontroli em, swoją drogą. Z drugiej strony, jeżeli sobie zobaczymy wersję Astro G-Mana, którą widzieliśmy w odcinku siedemdziesiątym czwartym, to łatwo zauważyć, że GMAN tutaj nie ma tej obroży, tak jak inne Skibidi Toilet. Przede wszystkim wydaje się, że ta obroża może świadczyć o tym, że jest kontrolowany dany Skibidi Toilet i być może w pewien sposób zainfekowany. Bo jeżeli też zobaczymy sobie sytuację, gdzie mieliśmy również właśnie tą księżną Astro, to ona ma tę wymienioną obrożę. Zobaczcie, jest tutaj, tylko że ona zupełnie inaczej wygląda. Chyba to nie jest nawet obroża, która ma kontrolować daną, daną postać. No ale z drugiej strony, jak zobaczymy naszego U F O toaletę, to on również coś tutaj ma. I wydaje się, że jeżeli chodzi o U F O, to być może nie jest on wysokim tierem, skoro ma tutaj taką prawdopodobnie obrożę jak te słabsze astrotoalety. To tak wygląda, słuchajcie. Zobaczcie, on tu też ma, on tu też ma tą taką obrożę, tylko że ona nie jest tak wygląda jak ta Duchess. I ciekawe, ta księżna. I pytanie tylko, dlaczego GMAN tylko nie posiadał? Bo na razie widzimy, wszystkie astro w większości mają te obroże, a GMAN jej nie ma. Więc to jest bardzo, ale to bardzo zastanawiające. Jestem ciekaw, w jaki sposób to zostanie rozwiązane, ale coś jest z tym na rzeczy. Definitywnie jest coś z tym na rzeczy. Dajcie znać oczywiście, co wy myślicie na ten temat, bo to jest mega istotne.
Także słuchajcie, dzisiaj tyle, jeżeli chodzi o teorię. Wracamy właśnie do takich teorii. Będziemy też analizować sobie poprzednie odcinki, bo kontynuujemy oczywiście te, te wcześniejsze, bo tam jest wiele też sekretów, które są ważne. Przejdźmy teraz do waszych komentarzy. No i oczywiście mamy tutaj wasze komentarze. Ja czuję, że jesteśmy w P O V Plungera, bo on skojarzył ją z ludzką formą. To znaczy nie, to jest potwierdzone, zresztą widzimy, jak wysoko patrzy ten P O V. Popatrzcie, jak on wstanie, to jest mega duży, to jest large, to jest large z poprzednich części, e, to jest ten large, e, który był z pająkiem, e, kamerą. To nie jest plunger na sto procent, więc tutaj akurat niestety nie. M- Mariusz, znalazłem dwa grosze w twojej szafie. Ej bro, odkryłem, dlaczego lasery Skibidi Toilet są akurat żółte, a dlatego, że... O Jezu. Cornix, naprawdę. Pamiętajcie te czasy, to, to jest naprawdę głupie, co, co tu pokazałeś swoją poziom inteligencji. Pamiętajcie te czasy, kiedy Astro wydawały się niepokonane, bo znaliśmy tylko U F O i Commandera. Też mi się wydaje, że to trochę za szybko idzie tak, że te kamery są w stanie przeciwstawiać się już Astro. To jest trochę za szybko, nie? Myślałem, że to będzie jeszcze bardziej krytyczna sytuacja, że oni wszyscy będą, wiecie, no kamery, T V będą w kiepskiej bardzo sytuacji, a tu wychodzi na to, że, wycho- że już są w stanie w jakiś sposób walczyć ze Astro. Oczywiście nie z tymi większymi, no bo tutaj jest ciężka sytuacja, nie ma tytanów, tytani są uszkodzeni, GMAN też jest w kiepskiej formie, więc no zobaczymy, co się wydarzy. Brod, mam teorię, że niektóre kamery to ludzie zamienili w kamery, a większość to roboty. Też mi się tak wydaje, bo ja, ja wam po-, widzieliście te sekrety, tylko kobieca, fo-, tylko ludzka forma była od Camera Woman, a w tym samym okienku był też zwykły kam-, kamera i kameraman i tego nie było, i on nie był w ludzkiej formie. Brod, bo Skibidi Toilet siedemdziesiąt siedem part dwa jest tytan kamera. W pierwszej minucie pięćdziesiątej jeden sekundzie. Co? Pierwsza minuta pięćdziesiąt jeden. Gdzie? Gdzie wy tu widzicie kamerę? Tytana kamerę. Tu nie ma tytana kamery. Na sto procent nie.